Chciałbym powitać naszych szacownych gości. Przede wszystkim chciałbym powitać patrona Targów Lotnictwa Lekkiego, marszałka województwa śląskiego, pana Mirosława Sekułę. Serdecznie witamy.
Drugie targi lotnictwa lek- lekkiego w Rudnikach to dla mnie nadzieja na początek dobrego biznesu, czyli na y, przejście od fazy y, fascynacji lataniem i y, fascynacji y, małym sprzętem lotniczym do y, przemysłu lotniczego. Jestem przekonany, że w naszym województwie nie tylko y, okolice Bielska, ale również okolice Częstochowy mogą się stać nowym zagłębiem przemysłu lotniczego.
W studium zagospodarowania przestrzennego są tutaj zabezpieczone tereny pod tereny logistyczne. Tereny logistyczne i ten teren jest przeznaczony właśnie na takie lotnisko cargo. Prze, z miejsca na miejsce, na większe odległości, transport, załóżmy, jakichś produktów, magazynów tutaj, no i dodatkowo wokół Częstochowy bardzo blisko i taki teren biznesowy, jeżeli chodzi o logistykę, zaopatrzenie miasta Częstochowy.
Druga edycja targów w porównaniu do pierwszej ma inny format. Dwukrotnie większe zainteresowanie, jeżeli chodzi o wystawców. Myślę, że publiczność również dopisuje.
Ten teren staje się takim terenem wręcz już wypoczynkowym z terenu miasta Częstochowy. Mieszkańcy i okolicznych gmin przyjeżdżają tutaj do kawiarenki, na plac zabaw, pooglądać samoloty, także jest taka dodatkowa promocja tutaj tego terenu.
Jestem przekonany, że ta frekwencja jest najlepszym dowodem na to, że ten pomysł z targami lotnictwa lekkiego jest niezwykle trafiony. Zainteresowanie tego, tego dowodzi.
W zeszłym roku też byłem, w tym roku są dużo większe. Jak widać, jest dość dużo ludzi. Bardzo fajna rzecz.
Podobne targi były w przeszłości wykonywane, tego typu oferta była, ale niestety nie były usytuowane na lotnisku. I to był moim zdaniem duży mankament, ponieważ będąc tutaj na lotnisku stworzyliśmy specjalne miejsca do pomiaru siły ciągu, więc można na otwartej przestrzeni spróbować, jak sprawny jest zespół napędowy.
Można odpalić, zobaczyć, dotknąć, założyć, przymierzyć się, e, uścisnąć rękę e, producenta e, i, wytar- i utargować do, e, dobrą cenę, tak, za napęd, bo na targach oczywiście jest to tak skonstruowane i wszystko jest pod e, klientów, że na targach mamy jakieś tam rabaty zniżkowe.
Można się umówić, wieczorem zalatać. Są instruktorzy, można dużo podpowiedzieć.
Bardzo potrzebne, ponieważ wchodzi to dosyć mocno na rynek i ludzie są bardzo po prostu zainteresowani samolotami ultralekkimi.
Jest to pomysł, który jest praktykowany praktycznie w całej Europie. Większość targów lotniczych mm, powinno być powiązana z lataniem. Dopiero wtedy można poznać lotnictwo i zobaczyć wiele rzeczy. Z jednej strony dla osób, które są po raz pierwszy, mogą oprócz obejrzenia sprzętu lotniczego również zobaczyć go w akcji, w powietrzu, a dla pilotów, którzy przyjeżdżają coś obejrzeć, jest zawsze możliwość przetestowania czegoś, spojrzenia, jak to lata naprawdę. Czyli tak naprawdę targi lotnicze powinny odbywać się na lotniskach.
To, co jest bardzo ważne, że wokół targów realizujemy przy tej okazji dwie bardzo ważne towarzyszące imprezy. Pierwsza edycja motoparalotniowego Pucharu Polski. Po raz pierwszy w Polsce właśnie na naszym lotnisku realizujemy bardzo mającą dużą perspektywę dyscyplinę sportu motoparalotniowego i oczywiście mikrolotowe Mistrzostwa Polski.
Przyjechało ponad pięćdziesięciu pilotów, tak, którzy przyjechali yy, tutaj się pościgać, polatać nawigację, polatać yy, pylony i ekonomię. Yy, fajnie, że jest taka mobilizacja.
To jest bardzo specyficzny dział jakby produkcyjny i, i, i sprzętowy, ze względu na to, że ym, tego się nie kupuje z Allegro, nie kupuje się tego w sposób taki przypadkowy. Tak naprawdę trzeba ten sprzęt dotknąć, zobaczyć, poznać ludzi, którzy to produkują, dowiedzieć się wielu rzeczy. My jako zawodnicy często też pomagamy producentom, latając na tym sprzęcie, wykorzystując oczywiście ich sprzęt do tego, że uzyskujemy dobre wyniki.
Ja patrzę przede wszystkim na e, tą aktywność jako na szansę stworzenia e, konkurencyjnej, innowacyjnej gałęzi gospodarki w naszym województwie. Oby tak się stało.
To jest druga edycja targów, ale jestem przekonany, że możemy już dzisiaj zapraszać za rok. W maju będzie kolejna trzecia edycja. Będziemy chcieli doprowadzić do tego, żeby te targi stały się bardziej międzynarodowe. Owszem, mamy tutaj również wystawców zagranicznych, również zawodników zagranicznych, ale to jest tylko dobry początek. Myślę, że w przyszłym roku frekwencja zagranicznych firm będzie dużo większa.